Zaczynamy dzisiaj od wystąpienia magistra Adriana Watkowskiego. Taka prośba, Adrian, na przyszłość, błagam Cię, krótsze te tytuły.
Dobrze.
Ten, to wystąpienie zatytułowane jest Postawa Morskiego Urzędu Rybackiego w Gdyni wobec relacji gospodarczych Polski z, z Wolnym Miastem Gdańskiem. Działalność Urzędu Rybackiego na rzecz polskiego rybołówstwa w okresie zimowym. Zapraszam.
Tak. Jak tu już wcześniej prezes wspominał, moja tematyka będzie właśnie dotyczyła postawy Morskiego Urzędu Rybackiego wobec relacji gospodarczych Polski z Wolnym Miastem Gdańskiem i jego działalności na rzecz polskiego rybołówstwa w okresie zimowym. Tu mamy fotografię dwóch znaczących postaci tak naprawdę dla polskiego rybołówstwa w okresie międzywojennym. Po mojej lewej stronie jest właśnie doktor Franciszek Lubecki. Był to pierwszy naczelnik Morskiego Urzędu Rybackiego, a później szef właśnie Wydziału Rybołówstwa w Ministerstwie Przemysłu i Handlu. A po mojej prawej stronie jest bardzo ważna postać dla polskiego rybołówstwa, nazywany również ojcem rybaków, Antoni Hryniewicki, który był naczelnikiem Morskiego Urzędu Rybackiego w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć i bardzo krótko, aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku po drugiej wojnie światowej w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Na początku warto powiedzieć, czym był Urząd Rybacki. Otóż na mocy postanowień pokojowych Traktatu Wersalskiego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Polska uzyskała około stu dwudziestokilometrowy, dwudziestokilometrowy pasek wybrzeża morskiego. Zamieszkiwało go około trzech tysięcy rodzin rybackich. Tym rodzinom rybackim była po-, potrzebna odpowiednia pomoc ekonomiczna i finansowa, którą wcześniej miały zagwarantowane ze strony państwa niemieckiego. W tym celu minister do spraw byłej dzielnicy pruskiej z dekretu z dnia osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku powołał Morski Urząd Rybacki. Do jego głównych zadań należała pomoc materialna i ekonomiczna dla rybaków. Również były zadania tak zwane poboczne, na przykład badania nad y, stanem polskiego rybołówstwa, które zlecono związanemu z Urzędem Morskiemu Ra-, Laboratorium Rybackiego na Helu. Ale w czym miały się uwidaczniać właśnie główne zadania M U R? Właśnie główne zadania M U R-u miały się uwidaczniać po pierwsze w pośrednictwu przy udzielaniu polskim rybakom różnego rodzaju pożyczek finansowych, czy to na zakup sprzętu, na zakup nowych jednostek pływających w postaci kutrów, czy też na przykład na rozbudowę własnych domostw. I to właśnie Morski Urząd Rybacki był pośrednikiem pomiędzy różnymi instytucjami finansowymi, głównie w mierze to były banki państwowe, między innymi Bank Gospodarstwa Krajowego, przy udzielaniu takich pożyczek na korzystny procent dla rybaków. Również funkcjonariusze Urzędu Rybackiego mieli pomagać rybakom przy zakupie nowego sprzętu. Ta działalność się przejawiała w różnych aspektach, chociażby w takim przypadku, jak na przykład danego sprzętu rybackiego nie produkowano w danym kraju. To Morski Urząd Rybacki pisał pisma do odpowiednich instytucji, głównie urzędów celnych czy też Ministerstwa Skarbu, żeby na przykład sprzęt, który rybacy sprowadzali z Niemiec czy też z krajów skandynawskich, głównie z Danii, nie były właśnie oclone, były zwolnione z tego cła. Morski Urząd Rybacki początkowo miał swoją siedzibę w Wejherowie. W Wejherowie. Oficjalnie siedziba miała być w Pucku zgodnie z dekretem, ale była w Wejherowie. I w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku została przeniesiona do nowej siedziby w Gdyni. Tu mamy jego zdjęcie na ulicy Waszyngtona jedenaście przy osiedlu Rybackim. Z tego co patrzyłem na Google Maps, tam po dziś dzień istnieje jakiś budynek, obecnie jest tam jakiś komisariat policji. I właśnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku zaczyna się kolejny taki dosyć ważniejszy etap działalności Morskiego Urzędu Rybackiego na rzecz po prostu ściśle rybołówstwa morskiego. I teraz przejdziemy do sedna sprawy, czyli do relacji gospodarczych Polski z Wolnym Miastem Gdańskiem. Po pierwsze trzeba tu zaznaczyć, że Wolne Miasto Gdańsk od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku należało do polskiego obszaru celnego. Ale polscy rybacy mogli nabywać w tym mieście towary zwolnione z opłat celnych. Czego to było wynikiem? Otóż było wynikiem yy, yy, prawa pruskiego, bowiem w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku powstała strefa wolnocłowa w porcie gdańskim. I istnienie tej strefy wolnocłowej zagwarantowało, można powiedzieć, dwie naczelne umowy, które się przyczyniły do powstania Wolnego Miasta Gdańska, jak i regulowały jego po prostu relacje z Polską. To była Konwencja Paryska z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i Umowa Warszawska z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. W latach trzydziestych władze polskie dążyły do ujednolicenia prawa celnego na całym swoim obszarze, również na terenie Wolnego Miasta Gdańska.
I było to przyczyną licznego rodzaju sporów polsko-gdańskich. Zakończyły się one, można powiedzieć, dnia szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, gdzie doszło do podpisania kolejnej umowy pomiędzy rządem polskim a władzami Wolnego Miasta Gdańska. W jej wyniku tak naprawdę Gdańsk zachował swoje dotychczasowe prawa celne. I przyniosło to po prostu następujące skutki. Otóż różnego rodzaju gdańskie przedsiębiorstwa, jak firma Herman, Herman, Arn czy Fischmark, posiadały koncesję na magazynowanie sprzętu w strefie wolnocłowej, które zaopatrywały się statki rybackie. I teraz jak sytuacja wyglądała? Otóż polscy rybacy z takich miejscowości jak Jastarnia, Puck, Hel, Gdynia przypływali do Wolnego Miasta Gdańska, do strefy wolnocłowej w porcie gdańskim. Chcieli zakupić określony sprzęt. Głównie to były liny, powrozy rybackie. Oczywiście ten sprzęt oficjalnie podlegał ocenie, ale przychodził urzędnik Gdańskiego Urzędu Celnego i on stwierdzał, że ten statek przypłynął za granicę, w wyniku czego był po prostu zwolniony od cła. Z czego wynikała ta polityka? Po pierwsze, w Wolnym Mieście Gdańsku od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku faktycznie rządzili hitlerowcy i ich polityka polegała na tym, że należy wspierać miejscową przedsiębiorczość. I w tym celu, w tym celu właśnie towary, które były sprzedawane polskim rybakom, były zwolnione od cła, bo wiadomo, gdańskie przedsiębiorstwa tak naprawdę na tym bardzo zarabiały. Po drugie, oznaczało to również osłabienie polskiej przedsiębiorczości na wybrzeżu. A po trzecie, władze Wolnego Miasta Gdańska za wszelką cenę chciały podkreślić swoją odrębność, niezależność. Czy to właśnie w podkreśleniu, prowadzeniu odrębnej polityki celnej, czy też właśnie zaznaczeniu, że polskie jednostki, w tym przypadku kuty rybackie czy innego rodzaju łodzie używane przez rybaków, są w rzeczywistości jednostkami obcymi. W wyniku tego doszło do skarg tak naprawdę licznych polskich firm na niezdrową czy szkodliwą konkurencję ze strony Wolnego Miasta Gdańska. Taką główną firmą na przykład była firma Lenko, która zajmowała się sprzedażą różnego rodzaju lin. Ona produkowała liny w Bielsku na Śląsku. I te zarzuty Ministerstwo Przemysłu i Handlu skierowało do naczelnika Antoniego Hryniewieckiego jako osoby, która pod tym względem miała być najbardziej kompetentna.
I jak odpowiedział na te zarzuty naczelnik Hryniewicki? Po pierwsze, tu mamy yy, dane takie, które przytoczył naczelnik Hryniewicki. Jest to sprzedaż to różnego rodzaju towarów rybackich w Wolnym Mieście Gdańsku w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Cena zakupionych towarów jest w tysiącach złotych. Jak z tego widać, bardziej bogatsi rybacy właśnie kupowali albo liny manilowe, albo stalowe w Wolnym Mieście Gdańsku, których łączna suma wynosiła dwadzieścia siedem i pół tysiąca złotych. Bardziej uboższe rodziny rybackie kupowały sieci. Suma ta wynosiła, jak podają dane statystyczne, około dwudziestu tysięcy złotych, więc w rezultacie naczelnik M U R określał zakupy, jakich dokonywali polscy rybacy na terenie Gdańska, na około pięćdziesiąt tysięcy złotych. W tym miejscu właśnie popierał zarzuty mu polskich firm mówiące, że tam są nie wiadomo jakie wielomilionowe obroty na ich korzyść. Jednak mm, naczelnik Hryniewicki doskonale rozumiał niekorzystną sytuację, w jakiej znajdowały się polskie przedsiębiorstwa. I zanim do tego przejdę, warto zaznaczyć jeszcze jedną sytuację. Sprawa w trzydziestym szóstym roku trochę ucichła i powróciła w trzydziestym siódmym roku artykułem Danziger Vorposten. To był organ gdańskich nazistów i prawdopodobnie nikt by na niego uwagi nie zwrócił, tylko że jedna właśnie z gazet pomorskich, Kurier Bartycki, go po prostu przedrukowała. I nie tyle chodziło o tam sam fakt, że organ gdańskiego N S D A P właśnie wspomniał, że gdańscy przedsiębiorcy sprzedają rybakom mm, towary y, tańsze, ponieważ nie jest pobierane ich cło, ale naziści po prostu mieli stwierdzić w tej gazecie, że tak naprawdę nie tylko chodzi o ulgi celne, ale po prostu gdańscy kupcy są sprytniejsi, lepsi, bardziej przedsiębiorczy i z tego powodu u nich zakupują y, polscy rybacy. O odbiorze właśnie czynników urzędowych w Ministerstwie Przemysłu i Handlu miało to jakby świadczyć o tym, że to wiadomo, że ci niemieccy przedsiębiorcy w Gdańsku to są tacy mądrzy, fajni, inteligentni, a ci polscy to wiadomo troszeczkę tacy głupsi, mniej zaradni i stąd po prostu przyszło znowu pismo z Ministerstwa Przemysłu i Handlu, jak to Morski Urząd Rybacki widzi tą sytuację. I naczelnik Hryniewicki, mając właśnie na uwadze te doświadczenia z trzydziestego szóstego roku i ten artykuł z trzydziestego siódmego roku, Przedstawił następujące rozwiązania. Pierwsze to było zniesienie przyznanej Gdańskowi koncesji. Ale on podkreślił, że tak naprawdę jest to niemożliwe, bo to są przecież konkretne umowy międzynarodowe. Władze polskie się przy umowie z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zagwarantowały Gdańskowi ich nienaruszalność, więc to de facto jest po prostu niemożliwe. Więc należy po prostu wesprzeć działania na rzecz utworzenia strefy wolnocłowej w gdyńskim porcie, w której rybacy po prostu mogliby zakupywać sprzęt yy, yy, po cenach niższych od, po, po cenach niższych od cła. Drugie, kolejne rozwiązanie było to, że naczelnik Hryniewiecki podkreślił fakt, że rozporządzenie ministra skarbu z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku yy, przyczyniło się do tego, że statki, jednostki poniżej stu yy, ton brutto nie były traktowane jako jednostki dalekomorskie. Co to oznaczało? To oznaczało to, że one przy zakupie różnego rodzaju towarów pozbawione były różnego rodzaju ulg celnych. I z tej racji zaopatrywały się w dany sprzęt w obcych portach, głównie w Wolnym Mieście Gdańsku, gdzie te ulgi celne ich dotyczyły. Więc proponował on, jak to było stwierdzone, że jednostki rybackie wypływające w rejs dalekomorskie, a mające poniżej stu ton brutto, otrzymywałoby prawo do kupna wolnocłowych artykułów technicznych i monopolowych. I Morski Urząd Rybacki wydawał y, stosowny dokument, w oparciu o który załoga danej jednostki łowiącej mogłaby właśnie zakupywać taki towar po cenach tranzytowych. Przejdźmy teraz do drugiej sfery działalności Urzędu Rybackiego, czyli pomoc zimowa. Otóż w okresie zimowym, a wtedy były prawdziwe zimy, w okresie międzywojennym, Bałtyk naprawdę był, był skuty lodem. I wiele rybaków z tego powodu nie mogło wypłynąć rejs. Oznaczało to, że przynajmniej przez kilka miesięcy rodziny rybackie były pozbawione środków do życia. Pierwsza taka sytuacja miała miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku i naczelnik Hryniewiecki razem we współpracy z Towarzystwem Samopomocy Rybaków i Bankiem Gospodarstwa Krajowego zorganizował w tym okresie, mm, można powiedzieć, takie niewielkie spółdzielnie rybacy. Otóż rybacy otrzymali y, różnego rodzaju materiały i z tych materiałów wykonywali różnego rodzaju sprzęt rybacki, sieci, pławnice, nety. I za ten sprzedany Sprzęt otrzymywali gotówkę, dzięki której mogli się otrzymać na ten trudny, na ten trudny okres. Dzięki temu wiele rodzin rybackich w okresie właśnie tej ciężkiej zimy trzydziestego pierwszego roku mogło przetrwać. I od tego momentu właśnie naczelnik Hryniewicki był nazywany ojcem rybaków. Kolejne takie surowe zimy miały miejsce w latach tysiąc trzydzieści osiem i tysiąc trzydzieści dziewięć. Na czym polegała ta pomoc zimowa? Na przykładzie gminy Jastarnia. Miejscowości takie jak gmina Jastarnia, czy miejscowości jak Hel, Bór, Jastarnia, Kuźnica, Chałupy. Rybacy zostali zatrudnieni przy poszczególnych inwestycjach. Budowali drogi, budowali szkoły, budowali, yy, miejsce, budowali plac pod rynek w Jastarni i w zależności od liczby dni, w których byli zatrudnieni, otrzymywali określone bony na żywność. Kolejną formą pomocy rybakom było też udzielanie pożyczek na zakup określonego, na zakup paliwa i sieci. Ale też w wielu rodzinach rybackich były przypadki takie, że były nagłe sytuacje chorobowe, że ktoś zachorował. I w tym przypadku M U R również udzielał zwrotnych pożyczek yy, pieniężnych. W tym czasie również organizowano kursy hotelarsko-pensjonatowe dla kobiet. Wiadomo, w tym okresie rozwijała się turystyka nadmorska, powstawały właśnie nowe pensjonaty, nowego rodzaju hotele w takich miejscowościach jak Jurata, Jastarnia, Puck i wiadomo, te nowe ośrodki wypoczynkowe potrzebowały personelu, odpowiednio wykształconego personelu, zwłaszcza w okresie letnim, więc uznano, że okres zimowy stanowi doskonałą okazję do tego, żeby taki personel wyszkolić i przystosować. Szacuje się w roku trzydziestym ósmym pomoc finansowa yy, dla rybaków wynosiła około sześćdziesięciu tysięcy złotych, natomiast w trzydziestym dziewiątym zima trochę krócej trwała, to wynosiła około dwudziestu tysięcy złotych, z czego większość tej sumy pieniędzy szła na pomoc w postaci zatrudnieniu rybakom, rybaków przy robotach publicznych. I teraz takie krótkie podsumowanie. Pierwsze, doty-, dotyczące relacji z Wolnym Miastem Gdańskim. Otóż naczelnik Hryniewicki proponował właśnie wsparcie na rzecz właśnie rozwoju tej strefy wolnocłowej w gdyńskim porcie. Dzięki tym działaniom polska wytwórczość właśnie miała być bardziej konkurencyjna i to nie tylko właśnie w stosunku do gdańskich przedsiębiorstw. Natomiast jeśli chodzi o pomoc zimowy, to tak naprawdę ludność rybacka i polskie wybrzeże morskie miało podwójne korzyści. Po pierwsze rybacy Nie pozostawali bezczynni, mieli stałe tak naprawdę źródło utrzymania, a jednocześnie ich praca, ich działalność doprowadziła do podniesienia poziomu i stanu infrastruktury w ich wojsku, ich wiosce okolicznej i w okolicy. Dzięki temu rybacy tak naprawdę przez ten okres zimowy pracowali na rzecz rozbudowy własnego zaplecza, co z pewnością mogło się przyczynić do poprawy ich ogólnego poziomu życia. Dziękuję.